No, siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj krótki taki odcineczek o jukach karolińskich. Zaraz Wam wrzucę, pokażę, jak kwitły w zeszłym roku. Słuchajcie, tak pięknie ta jukka karolińska kwitnie, że grzechem było, by jej nie pokazać. To mam dwa rodzaje tej juki. To mam jedną kupioną ze sklepu. Gatunku dokładnie nie znam, nie wiem, może to jest jeden, może więcej. W każdym bądź razie widać różnicę. I tu mam drugą jukę, też karolińską. Tu jest przywieziona juka od mojej mamy z ogrodu. Także przecudnie wygląda. Te kwiatki to wyglądają dosłownie, jakby były z plastiku zrobione. No i tu mamy kolejną. No prześliczne są te dzwonki. Takie, bym powiedział, bardzo duże. Ale pięknie wyglądają. Super, naprawdę. No i tu jest ten drugi rodzaj. Ona jest trochę mniejsza. I troszkę bardziej te kwiaty, jakby powiedzieć, takie ma postrzępione. Oczywiście tu były wsadzone pojedyncze rośliny. Po przekwitnieniu ten kwiatowy cały pąk, który wychodzi, oczywiście obrywa się, ułamuje go się przy samej nasadzie. No i teoretycznie z korzeni powinny wyrosnąć nowe, a jeżeli się oberwie go trochę wyżej, to u nasady właśnie tego starego rozrastają się nowe sadzonki. Ja tutaj mam dwa rodzaje tej juki karolińskiej, taką dużą i drobniejszą. No i ta duża jeszcze została tutaj, ale tą drobniejszą wykopałem. Zobaczcie, jak to się rozrasta. Teraz będę ją dzielił i sadził z drugiej strony domu. Zobaczcie, tutaj są takie ziemne odrosty. Ona naprawdę, niektórzy to w ogóle jej nie sadzą, no bo ona strasznie się rozrasta i zostaje w gruncie i wychodzi w miejscach takich niespodziewanych, gdzie byśmy czasami nie chcieli. Ale jest to naprawdę przepiękna roślina, także warto ją mieć u siebie w ogrodzie. I teraz tak, ja sobie ją tutaj porozdzielam.
Ona z tych miejsc tutaj wypuści korzenie. O, jak widzicie, tutaj już coś wypuszcza nawet. No i co? No i będą ładne sadzonki, które na drugi rok zakwitną. Jakbym jej po prostu nie rozdzielił, to jej to będzie tak dużo, że ona no, nie będzie miała szansy po prostu zakwitnąć. No bo nie będzie miała do tego dogodnych warunków. No. Także tutaj mamy jeden krzaczor, tutaj drugi. Widzicie, jakie ładne. Normalnie się porozrastały. Normalnie takie bulwy potworzyła. Jak ją trochę otrzepę z tej ziemi, to wam pokażę, jak to wygląda dokładniej. Słuchajcie, zanim opłuczę, tutaj obtrzepałem z ziemi te rośliny. I zobaczcie, o nie, przeciąłem w poprzek i bardzo duża część została w gruncie. Muszę teraz iść to wykopać. A jak to zostawię, to ona w tamtym miejscu wyjdzie mi z powrotem z ziemi. Także te końcóweczki wszystkie muszę iść teraz znaleźć w ziemi. No słuchajcie, ile mi się udało, tyle wykopałem. Zobaczcie, jakie tu pozostawały kawały tego. Oczywiście z takiego czegoś powinno też wyrosnąć spokojnie roślina, jakiś tu korzeń został. Zobaczcie, pełno takich, jak tego wszystkiego nie wykopiecie, no to prędzej czy później to wyjdzie z ziemi i zacznie rosnąć. No. Także zobaczcie. O, takich maluchów. No w trakcie wykopywania wiadomo, że to się ukruszy. Bym musiał bardzo delikatnie i dużą dookoła przestrzeń rozkopać, żeby tego nie ukruszyć. Także ja to oczywiście posadzam sobie wzdłuż domu teraz, no bo to bardzo mi się podoba ta roślina, ładnie kwitnie. Dlatego to wsadzę, ale się zastanawiam, czy ona nie powinna też wymagać czasem bariery korzeniowej. Ale to tak zobaczymy z czasem. Jak za bardzo się rozrośnie, to po prostu ją wyprujemy i zrobimy barierę korzeniową. No bo zobaczcie, to jest dwuletnia roślina, tak? Dwuletnia, no dwie zimy. Trzeci sezon teraz będzie u mnie, tak? Pierwszy sezon wsadziłem, były takie mikro sadzonki wsadzone, takie dwu-, trzylistkowe, no. No to już jest taka duża, nie? Ale one mają dosłownie po 3-4 listki. Pierwszego roku sobie podrosły, drugiego roku, czyli w zeszłym roku kwitły. No i to jest trzeci rok. Widzicie po przekwitnięciu, co tu się zadziało. To była ta główna roślina, bo tu jest ten pień.
I z tego pnia po prostu powyrastały po przekwitnięciu nowe roślinki. Dobra, to ja teraz to potraktuję wodą. Spróbuję porozdzielać, wam pokażę, jak to wygląda. No i dobra, roślinki wypłukane. Jak widzicie, pełno jest takich małych odrostów. W zasadzie w każdym miejscu ten pień jest bardzo gruby, tutaj się rozrasta. Ja go tutaj przeciąłem. Mam nadzieję, że z tego palowego pnia już nic nie wyrośnie. Aczkolwiek no zobaczcie, jakie to jest kruche. O. Przed chwilą jeszcze się trzymało, ale ja podejrzewam, że to bez problemu, jak się wsadzi, to ruszy i będzie rosło. Także dobra, biorę się teraz za podzielenie tych roślin tutaj u nasady. Porozdzielam i po prostu trochę poobcinam trochę tych liściorów i zostaną wsadzone w ziemię. Mam nadzieję, że się przyjmą, zobaczymy. No, jest to bardzo twarda roślina. Jak to mówią, ciężka do zabicia. Także myślę, że sobie poradzi bez problemu. No i dobra, zobaczcie sobie, jak wygląda to po podzieleniu. Tu jest roślina mateczna. Dlaczego? Dlatego, bo no, został tutaj kawałek tej łodygi od kwiatu. Te chyba nawet dwa były wtedy, tak. Także zobaczcie, tak to wygląda. Więc to jest ta stara roślina mateczna, z której tutaj wyszedł jeden kwiat ze środka, tutaj wyszedł drugi. Więc no, ja to zostawiłem jeszcze. Powiem wam, że to normalnie odkrychuje się bardzo delikatnie. Nie trzeba to jakiejś wielkiej siły używać. Ja część odkroiłem nożem, część odkrychnąłem. No tutaj obrałem, żeby wam pokazać kilka liści. Ona sobie stąd wypuści świeże korzenie, także jak ją wsadzimy, trzeba gdzieś dotąd w ziemi wsadzić, żeby miała możliwość wypuścić korzenie, żeby miała wilgotno. No i mamy tak. Z tej jednej roślinki mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sadzonek. I zobaczcie, ile tych sadzonek takich z korzonków, które się odłamują same. To wszystko będzie rosło. Na 95% to wszystko wykiełkuje. Każdy taki jeden kiełek to będzie nowa roślina. Także widzicie, rozmnaża się to jak chwast. Naprawdę w szaleńczym tempie. Po 2-3 latach już naprawdę tego jest bardzo dużo. Także jak chcecie sobie rozmnożyć i rozsadzić Tak najbardziej można tak zrobić, jak widzicie, no u mnie trzeci rok i się zrobiło tego naprawdę dużo. Także teraz sobie wsadzę to wzdłuż domu, żeby ładnie kwitło. W tym roku raczej już nie zakwitnie, chociaż kto wie, ale na przyszły rok raczej tak. No i tu jeszcze raz takie niepodzielone, opłukane trochę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, jak to rośnie. No bo, że tak powiem, to jest taki widok, codziennie takich rzeczy się nie widzi, więc no widzicie, o, tutaj sobie łapę odłamuję. O, widzicie, przed chwilą rosło razem, teraz już jest to osobną sadzonką, także bardzo łatwo to idzie. Takie białe miejsce tutaj zostaje tylko w miejscu łączenia. No i tyle. Jest to roślina, która bardzo łatwo się rozmnaża i rozrasta w szybkim tempie. Także z jednej strony fajna, bo przepięknie wygląda i ślicznie kwitnie, a z drugiej strony niezbyt, no bo zobaczcie, ile tego jest. No to zagospodarowuje teren bardzo szybko. Także musicie sobie pomyśleć, czy chcecie mieć tą jukę u siebie. Ja myślę, że warto, bo wygląda naprawdę bardzo ładnie. Ma przepiękne białe kwiaty. Takie naprawdę spektakularne. Ślicznie wyglądają. A po prostu co 2-3 lata można sobie ją wykopać, pozbyć się nadmiaru i wsadzić sobie 2-3 roślinki, żeby ładnie rosły i kwitły. To tyle z mojej strony, kochani. Trzymajcie się na razie. Cześć i powodzenia w uprawie juki karolińskiej.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Patrzcie, ile tego zostało. Tego roku.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day.
No nic. Wrzucę to w doniczkę, sypię ziemią.
I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
Jak zaczną wyłazić, to po prostu podzielę na jakieś sadzonki i wrzucę i dół.
6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5 Dead bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiment.